Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku Hardcora. I zadanie na dzisiaj jest takie dosyć nietypowe, znaczy nie, no typowe. A mianowicie mam pościnać wszystkie rodzaje drzew po staku. Takie króciutkie zadanie, zadane mi tam przez kogoś, nie pamiętam, wybaczcie, ale nie pamiętam naprawdę przez kogo i no. I dupa. Dobra, czekajcie, ogólnie to tak, pozbyłem się jakiejś śmieci, pasuje mi siekierę skręcić. Siekiera, siekiera, siekiera. Wszystkie rodzaje drzew. Ile mam rodzajów drzew? To zwykłe, to jest jedno. Białe, drugie, dżunglowe, trzecie i to ciemne, nie? Chyba tak, czyli 4 rodzaje drzew, o ile dobrze pamiętam? Chyba tak. Dobra, tu mamy zresztą... O, od razu lepiej. Ja wiem, brudello jak cholera. Ale wodę to sobie wezmę. Dobra, woda się przyda. Sok się przyda. Żelazo. Żelazo by się przydało. Jest żelazo. Dwie, trzy sztuki. Trzy sztuki żelaza i przydałoby się nam patyka. Tak, patyka sobie zrobimy. Jest patyk. Cyk, cyk. Mamy siekierę, ale nie wiem, czy jedna siekiera nie będzie za mało. Dobra, zrobimy sobie jeszcze jedną. Skoro ja mam wykopać aż... Wykopać? Wyciąć. Dobra, czas na zadanie 20 minut. Okay, mamy 2 minuty, czyli 22 minuty mam mieć wszystkie rodzaje drzew. Dobra. Okej, git, luz, luz. Zamykaj. Kury! Ach, god, fuck. Dobra, idziemy. Myślę, że zaczniemy najpierw od tych najłatwiejszych, prawda? No, skoro mamy ten, no to... Te, nie? Pyk. Ja wiem, że ścinam z pomocą moda, no ale nikt mi nie powiedział, czy mogę wykorzystać, czy nie. Mamy mieć stack. What the fuck? Pipszą jeden, patrz, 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 jaki cwaniak. Będzie mnie atakował.
Au! Rzecz w dupkę. Dobra. Poszedłem na drzewo i chyba, że rąbię jego braci, to po prostu się zdenerwował. Dobra. Tniemy dalej. O kurczę, dopiero mamy 17 sztuk. To tak trochę... Skąd ich się tak nakociło? Patrzcie. Ożeż ty, ożeż ty. No jasne, jasne. Żebyś się nie posrał. Dobra. 42 sztuki. Wow. Się wysypało jak z zielonego żuka. Dobra, to wyrzucam. Mamy 64 sztuki zwykłego. Teraz musimy mieć stack białego. Dobrze, że białe też mamy w pobliżu. Najgorzej wiecie co będzie? Z tym ciemnym i z dżunglowym. Dobra, białe, jak tam białe? 32 dopiero sztuki. A, jestem jeszcze, czemu nie mogę biegać, a ja przecież <laughs> nienapojony jestem. Rzekł koń Husiek do Minecrafta. Dobra. Każdy kawałeczek jest cenny. Dobra, mamy 50, 50, 50. A, tam jeszcze mamy. Czekajcie, napiję się, bo widzę, że coraz, coraz gorzej. Okej, jeszcze. I to dobra, wystarczy, myślę. Pyk. 50 i myślę, że to jak za tym będzie stack. 62 sztuki. Fuck! Dobra. Mamy stack. Teraz trzeba poszukać sobie <laughs> dżunglowego. I teraz jest dopiero, czekajcie, chyba na bagnach będziemy mieć to ciemne, tak? Czy bagniaste jeszcze jest jakieś inne? Holender. Nie wiem. Fucking. Zaraz zobaczymy. Nie, to są chyba zwykłe, nie? Ale teraz widzę, że zaczyna się schodek, ponieważ nie widzę nigdzie dżungli. Na śnieżnym biomie też chyba występują jakieś, nie? Nie, tu mamy to zwykłe na pewno. O-o. Będzie problem.
Ja cię pierdziulam, no. Czemu ja płynę pieszo? <laughs> Czy płynę ręcznie? Nie. Płynę nijako. Okej. Patrzmy. No, te drzewa mamy zwykłe. Gorzej będzie z dżunglą. Holender. Dobra, przejdziemy tędy jeszcze. Hop, siup. O, czekajcie, czekajcie, bardzo coś ważnego. Dobra. Musiałem sobie odebrać jeden plik. Hops, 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 hops. Dobra, teraz Huśku, drogi, szukaj drzewa. Czekajcie, co tam będzie? To będzie jakieś takie... Jakieś brązowe coś. Dirt? Czyżby dirt? Czy we mnie coś strzelało, czy nie? Yep. Świeżutki dirt. Gorzej z drzewami, Holender. Dżungli nie widzę. Bez jaj, że nie zaliczę zadania z drzewami, no ludzie. Masakra kurczaków. O, fucking. Czekajcie, mamy dwa rodzaje drzewa dopiero. Na pewno potrzebujemy jeszcze dżunglowe. Come on, o Jesus, jeszcze głodny jestem. Dobrze, mam jabłuszko. Nie za wiele, ale zawsze coś. Okej. Okej, dobra. Jest dżungla, jest dżungla, jest dżungla, dżungla, dżungla. Fuck jest, fuck jest. Okej, czyli dżunglowe drzewo będzie. Czy kurczę, braknie mi jeszcze tego ciemnego gówna. Wow. O bez ja, że muszę to tak obejść. No fuck. Shit. Shit, shit, shit. Okej, pyk, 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 pyk. O fuck! Oh, no, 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 no.
Okej. Wyszedłem. Cały i zdrowy. Tu, to drzewo. Siemano, kocie. Miau, miau. O, tak. Z tymi drzewami będzie szybko, bo ich jest sporo. Hehehe. Heheszki. Dobra, i co? I pozostaje nam tylko jeszcze jedno drzewo. Ściąłem jedno drzewo, od razu poleciał stak. Jedno drzewo, to ciemne. Chyba. Czekajcie. Okej. Okej. I mamy to. Ale jest jeszcze takie ciemne, nie? Powinno być jeszcze ciemne. Aż sobie sprawdzę, wiecie? Drzewo. Minecraft, drzewo. Dąb. Brzozy. Świerki. I drzewa tropikalne. I w 1.7 będziemy mieć drzewa akacjowe. Wow! Na sawanie. Czyli brakuje nam tak naprawdę świerku. Świerk, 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 świerk. Świerki występują na terenach... No właśnie, na terenach śnieżnych, ale w takich śnieżnych, śnieżnych. Kurde, przynajmniej tak było, tak? Sprawdźmy sobie świerk. Na biomie tajgi. Występują tylko w tajdze. Ha! Bądź tu, Huśku, mądry i znajdź sobie tajgę. Czy tam widzę dynie? Tak, tam będą dynie. A my potrzebujemy świerków. Czyli dobrze myślałem. 4 rodzaje drzewa. Brakuje nam tylko jednego. Czas. 12 minut jeszcze.
<clears throat> Kiri, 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 świerki. Patrzcie, ile świerków. Czyli zadanie zaliczone. No chyba, że coś mnie teraz, nie wiem, wyleci, zabije. Okej. Poink. Zgadza się? Zgadza się. Nie, dirt. Ja wiem, że dirt, ale no. Dobra. Cały stack mamy sobie naciąć. Git. Okej. Lol, nie poleciało drzewo. Jaja. Dobra, będzie za stack już? 46 sztuk. I dobrze, bo się robi noc. Dobra, 46, 55, 60, 1, 2, 3 i 4. Tak? Tak. 64, 64, 64. Uważam, że zadanie z drzewami zostało zaliczone. Dobra. Czas 13 minut. No, nie licząc przywitania, to jest całkiem, całkiem ok. Dobra, to cóż, wracamy do domku i będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, ponieważ tak jak mówiłem w solo, nie, dopiero powiem wam w solo, <laughs> że mam troszeczkę napięty ten tydzień. Jakoś ogólnie spokojnie, nie? W tym hardkorze. Spokojnie w hardkorze. Jakbym tam wpadł, miałbym spokojnie. Mhm. O, lawa. Cieplusio. Nawet tam nie idę, pieprzę. O, siemanko. O, o! Ja pierdzielę, nie mogę biegać. <laughs> Fuck, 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 fuck. O! <laughs> Da.
Nie chcę wiedzieć, ile miałem do domu. Niedaleko. To jego wina. Zginąłem sobie przez creepera, idąc do domku. Świetnie, po prostu świetnie. Ale zadanie zaliczyłem. Pamiętajcie, zadanie <laughs> zaliczone z drzewami. No i cóż. No. Pytanie. Chcecie jeszcze jeden sezon? Bo tak naprawdę teraz, jak widzicie, zostałem bez świata. Nie mam, znaczy mam kopię, ale jest cofnięta, więc nic z tego. No to niestety ta lipa. Napiszcie w komentarzu, co robimy. Być może coś wymyślę jeszcze. Cóż, dzięki wam, że byliście przez te ileś tam odcinków. Nie było tak źle w zasadzie. Ważne, że zadanie w ostatnim <laughs> odcinku zaliczyłem. Nie spodziewałem się, że dzisiaj akurat zginę. I to jeszcze wracając do domu. No cóż. Oczywiście, jeżeli wam się seria podoba, łapka do góry. No i widzimy się pewnie w Minecrafcie niebawem. Także do zobaczenia. Trzymajcie się, no i pa pa.